Chciałbym dostać wianek z nieśmiertelników.
Proszę, oto on. Postępuj z nim ostrożnie i użyj we właściwym momencie.
Dziękuję.
Weź jeszcze ten woreczek. Jest w nim poświęcona sól. Noszona przy ciele odstrasza upiory. Może ci się kiedyś przyda. Przeklęte południce!
Tak?
Odłóż broń.
Zabiła Alinę. Zabiła moją Alinę. Już jej nigdy nie zobaczę. Co ja nieszczęsny pocznę.
Twierdzisz, że Celina zamordowała siostrę?
Tak, przyznała się. Spotkały się, pokłóciły i Celina popchnęła Alinę. Moja ukochana, upadając, uderzyła głową w kamień. Nie, to zbyt straszne, nie mogę o tym mówić.
Zatem to był wypadek.
Kiedy Celina to powiedziała, coś we mnie wstąpiło. Nie mogłem się opanować. Zawsze zazdrościła Alinie. Zazdrościła Juliana, jego pieniędzy. Zasłużyła na karę.
Alina nie odeszła. Zmieniła się w południcę.
To straszne. Muszę jej pomóc.
Zajmę się tym. Postaraj się nie zrobić nic głupiego.
W czym mogę pomóc?
Geralt?
Miałem poszukać Aliny.
Znalazłeś ją?
Tak.
To cudownie. Nic jej nie jest?
Usiądź i napij się.
Alina nie żyje. Zmieniła się w południcę. Demona.
Nie żyje?
Tak. Wiem, że jest ci ciężko, ale nie można tego tak zostawić. Na polach będą ginęli ludzie, jeśli nic nie zrobię.
Rozumiem. Zrób co trzeba, zapłacę.
To nie będzie srebrny grosz.
Zrób co trzeba, Wiedźminie. Jeśli możesz, szybko i bezboleśnie.
Postaram się.
Wiesz, wierzę w rozum, a nie w bogów, ale modliłem się do Melitele o ponowne spotkanie z Aliną. Miałem złe przeczucia, lecz odganiałem je. Chyba wciąż potrzebuję czasu, żeby pogodzić się z myślą o śmierci mojej Aliny. Geralt, jak to się stało?
Zabiła ją Celina, chyba przez przypadek. Ona też nie żyje.
Jak to?
Zabił ją Adam, gdy zobaczył, jak zamordowała siostrę. Kochał Alinę.
Na wszystkich bogów to straszne. Tyle cierpienia. Czym sobie zasłużyły na taki los? Geralt, proszę cię, pomóż im, a ja dopilnuję, żeby zatrzymano Adama. Musi odpowiedzieć za swój czyn.
Zrobię, co w mojej mocy.
Geralt?
Nie wiem, jak pomóc duchowi Aliny odejść w zaświaty.
Alina jakimś cudem weszła w posiadanie dość rzadkiego i potężnego artefaktu zwierciadła Nehaleni. Jak wiesz, zwierciadła Nehaleni służyły głównie wyroczniom i prorokom, bo bezbłędnie, choć za wile, przepowiadają przyszłość. Alina dość często zwracała się do zwierciadła.
Ze zwyczajowym pytaniem, kto jest najpiękniejszy na świecie? Jak wiem, wszystkie zwierciadła Nehaleni dzielą się na uprzejme i rozbite.
Dokładnie. Zwierciadło Aliny najwyraźniej nie było uprzejme. Może gdyby...
Tak, wiem. Trzeba znaleźć kawałki lusterka, złożyć je i pokazać Alinie.
Wówczas zrozumie, kim jest. Polecam się na przyszłość.
Bywaj.
Zjadłbym coś.
Czym mogę służyć? Źle się czuję.
Czego chcesz?
To ty zostawiłaś ogłoszenie na słupie?
Tak, w sprawie zębów zjadarki. Potrzebuję 10 sztuk do eliksiru miłosnego.
Eliksiru powiadasz. Proszę, oto one.
Dziękuję.
Witajcie, panie. Dalej nie przejdziecie, most jest zniszczony. Znam się na tym, jestem murarzem budowniczym mostów.
Nie wygląda na przeszkodę nie do pokonania.
No, ale tam dalej nic nie ma, tylko lasy i łąki.
Dziękuję za przestrogę. Może potrzebna wam pomoc Wiedźmina?
Jesteście Wiedźminem?
Tak się składa.
Panie,
Potrzebujesz usług Wiedźmina?
dzieło mojego życia stoi na krawędzi niebytu, dobry panie. Ty jeden możesz odwrócić nienazwane fatum, odjąć memu sercu rozpacz.
Co się stało?
Miałem sen. Duchy rzeki przepełnione rozpaczą błagały mnie o pomoc. Mnie, pokornego sługę pani jeziora. Taki zaszczyt, taka szansa na pokazanie swego przywiązania i wierności zdarza się tylko raz w życiu.
Oczywiście.
Stary most, którym się zajmuję, przestał być używany i popadł w ruinę. Duchy przywiązały się do mostu i starego koryta. Poprosiły mnie, abym przywrócił dawny porządek rzeczy.
Jak mogę pomóc?
Wisi nade mną złe fatum. To, co zdołamy razem z synem w dzień zbudować, ktoś niszczy w nocy. Założę się, że to te przeklęte skrzaty.
Mogę ci pomóc, ale to będzie kosztowało.
Mogę zaoferować ci 400 orenów, księgę o upiorach i królu Gonu lub pomoc mojego syna, świetnego łucznika. Proponuję ci jego pomoc podczas niebezpiecznych wypraw na pola. Sam wybierz.
Zgoda.
Udaj się do guślarki, która mieszka w wiosce. Tylko uważaj, to czarownica. Ja sam boję się do niej chodzić. Ona pewnie zna sposoby na odpędzenie skrzatów.
Dobrze, pójdę do niej. To wygląda na miniaturową kapliczkę jakiegoś bóstwa. Ciekawe, kto czci taki maleńki posążek.
Panie,
Dogadałem się ze skrzatami.
to z nimi da się dogadać? Jestem pod wrażeniem.
Dały mi tę czterolistną koniczynę. Jeśli będziesz ją nosił, nie będą cię niepokoiły.
Jestem twoim dłużnikiem. Może teraz uda mi się skończyć most przed pierwszymi śniegami. Ale, twoja nagroda.
Opowiedz mi o wszystkich nagrodach.
Księga zawiera wiedzę o upiorach i królu Gonu. Mój syn będzie ci towarzyszył podczas twoich wypraw na pola i walczył u twego boku. Możesz też wybrać 400 orenów i zrobić z nimi co zechcesz.
Przyda mi się pomocnik w postaci twojego syna.
To dzielny chłopak, chociaż niespecjalnie bystry. Będzie ci towarzyszył zawsze, gdy będziesz przemierzał pola.
Dziękuję.
Co by tu wykombinować?